Cmentarz dla zwierząt, ten z 2019 roku, powstał tylko i wyłącznie z jednego powodu. Proszę bardzo, według artykułu The Hollywood Reporter z października 2019 Paramount podobno zdecydował się na nakręcenie nowej wersji po tym, jak otrzymali od Stephena Kinga wypowiedzenie praw do książki. Tak to się często dzieje, że twórcy, w tym przypadku Stephen King, podpisują kontrakt z wytwórnią i w ciągu albo co ileś tam lat na przykład muszą wypuścić film. Tutaj rzeczywiście nic się nie działo od 1992 roku, więc widać, Stephen King był bardzo tak, osobą, która stwierdziła, dobrze, no będę cierpliwy, ale rzeczywiście w końcu się wkurzył. Zabrali się za to, pewnie, że tak, w ogóle za reżyserię chciał się wziąć Andy Muschietti, który 2 lata wcześniej wyreżyserował to, no ale się okazało, że no pewnie, że tak, bardzo często tak się dzieje, nie zgrały się grafiki albo po prostu był inny koncept, no nie wiadomo, do końca nie ma informacji, w każdym razie nie wyreżyserował, ktoś inny się zajął reżyserią. Fabuła? Pewnie, że tak. Fabuła jest taka, że jak znasz książkę, to dokładnie wiesz, o co chodzi. Rodzina wprowadza się do nowego domu. Przy domu jest droga, gdzie śmigają bardzo szybko ciężarówki. No i tak, pewnie, że tak to jest. Kotek zostaje przez tę ciężarówkę potrącony, po czym zostaje pochowany na cmentarzu dla zwierząt, wraca do życia, a później to samo się dzieje z dzieciakiem i jest rzeczywiście bardzo, bardzo smutno. Więcej nie ma co mówić, bo akurat to jest tak samo jak w oryginale. Prawie tak samo. Są dwa wyjątki, ale o tym oczywiście będzie za chwilę. Fabuła, muszę przyznać, że bardzo mnie zaintrygowała, ponieważ jedynka, no niestety czuć, że ona nie była świetnie zrobiona. Zresztą mówiłem o tym już wielokrotnie, że lata 80., właśnie 90., jeżeli chodzi o twórczość Stephena Kinga, no to nie były najlepsze produkcje. Mówię o straszakach, nie wszystko, bo wiadomo, że chociażby Zielona Mila albo Skazani na Shawshank to jest po prostu poezja. To jest rzeczywiście coś pięknego, ale jeżeli chodzi o straszaki, no to nie było rzeczywiście, nie było bardzo dobrze. A tutaj dostaliśmy film, który tak naprawdę uwspółcześniał nam to, co było, bo mówiłem wcześniej, że są dwie zmiany, są jak najbardziej, są dwie zmiany w stosunku do książki oraz w stosunku do tego, co było w pierwszym filmie. A warto powiedzieć, że pierwszy scenariusz do pierwszego filmu napisał sam Stephen King, więc kiedy twórcy zrobili te zmiany, stwierdzili, ok, proszę bardzo, Stephen, żeby tam jakoś powiedzmy zaopiniował, powiedział, podoba mnie się to. I rzeczywiście są dwa zwroty akcji, których nie ma w książce i muszę przyznać, że podoba mi się ta zamiana. Podoba mi się to rzeczywiście, co się dzieje. Nie powiem ci oczywiście co, musisz sobie obejrzeć film, żeby wiedzieć dokładnie jak, gdzie, co, jak i kiedy. A najlepiej jeszcze jakbyś dał suba, to wtedy będzie już rewelacja, ale tylko i wyłącznie, jeżeli lubisz takie materiały. No i kiedy to zrobiono, stwierdziłem, o, tego się nie spodziewałem, wiesz, bo często, gęsto jest tak, że dostajemy nową wersję, to jest po prostu kopia, tylko że powiedzmy uwspółcześniono, że zamiast telefonów stacjonarnych mamy komórki, zamiast VHS-u mamy DVD i tak dalej, i tak dalej. A tutaj rzeczywiście podeszli twórcy do do tego filmu z pietyzmem. Rzeczywiście mi się podobało bardzo. Zakończenie w ogóle jest inne niż w oryginale i widać było, że no niestety to już są te czasy, że planowana jest przy okazji kolejnej części, jeżeli taka ma być, właśnie brama brandenburska, cała, wiesz, brama floriańska z otwarciem do kolejnej części pod warunkiem, że film zarobi i będzie dobrze, a ten film zarobił bardzo dobrze, więc o tym będzie jak najbardziej za chwilę. Ale fabularnie, no oczywiście ten film nie wnosi niczego nowego, ale podoba mi się to, jak go potraktowano, tak? Jest rzeczywiście tutaj bardzo, bardzo interesująco, bardzo ciekawie. Obsada mi się również podoba, muszę powiedzieć, i tutaj będzie zaskoczenie. Muszę nawet sobie jeszcze włączyć teraz IMDb, bo mi się wyłączyło. I zaskoczenie polega na tym, że w roli głównej, właściwie w roli jednej z głównych występuje Jason Clarke. Faceta możesz na pewno kojarzyć z wielu filmów, jak chociażby Everest czy jeden z Terminatorów, a według mnie to jest po prostu Jason Clarke to jest Zbigniew Buczkowski Hollywoodu. On się naprawdę do niczego nie nadaje. Nie jest on rewelacyjny i tutaj też nie szanuję go za bardzo, bo akurat no nie darzę go estymą, co tu dużo mówić, po prostu jak dla mnie to jest facet jest po prostu bardzo słaby, ale podoba mi się, bo w roli Judda wcielił się John Lithgow, facet, który już niedługo będzie Dumbledorem w serialowym Harrym Potterze, a znałem go sprzed wielu, wielu lat, bo chociażby był taki film Rykoszet jeszcze z Denzelem Washingtonem mnóstwo lat temu, albo Na krawędzi ze Sylwestrem Stallone, kiedy też wcielał się w antagonistę. Ale akurat tutaj mi się podoba, jego rola jest fajna i ona jest rozbudowana, wiesz? Nie ma tego jak w jedynce, że ten Judd, w jedynce, wróć, w oryginale, że ten Judd rzeczywiście nie jest taki wylewny. No nie, tutaj jest dużo więcej się dowiadujemy na temat tego, co tam może czyhać za tym lasem, za tym ogrodzeniem w tym lesie, więc rzeczywiście jest bardzo, bardzo ciekawy, bardzo mi się to podoba. I tak, młodzi aktorzy tutaj pewnie spróbuję przeczytać, ale Jett Lawrence, wydaje mi się, i Hugo Lavoie, a także Lucas Lavoie, bo akurat byli grani przez bliźniaków, więc rzeczywiście oni dosyć, dosyć fajnie się spisali. Więc poza tym Jasonem Clarkiem, który jest sztuczny, drewniany i pewnie albo miałby ksywę Pinokio, a gdyby był w Polsce, to pewnie nazywalibyśmy go Grzegorzem Rasiakiem polskiego aktorstwa. W każdym razie poza nim jest rzeczywiście fajnie. Amy Seimetz jako Rachel też rzeczywiście daje radę i jest to ciekawie. Bardzo interesującą opcją to jest, jak potraktowano klasykę, to znaczy jak potraktowano oryginał. To nie jest tak, że my się odcinamy, że wiesz, o tam to było złe, tam to było, a po prostu teraz będzie super. Nie, rzeczywiście nie. Podeszli do tematu, jak już mówiłem wcześniej, z pietyzmem i dobrze to było zrobione.
Bo ten film daje nam dużo więcej. To jak ja się miałem zarzut przy okazji pierwszej części, że nie dowiedzieliśmy się więcej na temat Wendigo, bo tak się nazywa rzeczywiście ten stwór, to bóstwo. I oczywiście tutaj Judd przychodzi w sukurs z informacjami. W przeciwieństwie do Cmentarza dla Zwierząt z 1989 roku, Judd daje wskazówkę, czym jest ta istota, gdy wyjaśnia Louisowi, czego dowiedział się o tym tajnym cmentarzysku. Dom Judda jest pełen książek o indyjskich legendach, będących częścią całego życia poświęconego badaniom nad lasami. Gdy Louis przewraca strony jednej książki, widzi te same ostrzegawcze znaki, które dostrzegł na drzewach, a następnie ilustrację Wendigo górującą postać nad wszystkim z porożem jelenia. Oczywiście są to ciekawostki z IMDb, którymi się posługuję. Więc rzeczywiście tutaj jest bardzo dużo tych informacji i muszę przyznać, że podoba mi się to, bo film ma niesamowity klimat. Naprawdę klimat ma dobry, fajny. Tam oczywiście ja wiem, że były problemy, bo sami twórcy nie bardzo wiedzieli, jak na przykład ugryźć sprawę tego, że w książce ta ścieżka, która prowadzi do lasu, jest opisana jak kiedy jest księżyc, to ona tak jakby błyszczała. No, trzeba rzeczywiście było jakoś to zrobić, ale jest rzeczywiście w miarę dobrze to zrobione. Jak już mówiłem wcześniej, klasyka, tak, pamiętamy, nie zapominamy, ale również nie zapominamy o tym, że to jest twórczość Stephena Kinga. I rzeczywiście trzeba też zrobić ukłon w jego kierunku i tutaj to jak najbardziej się pojawia. I pamiętaj też, to jest 2019 rok, w 2017 wyszło to, tak, It, z Pennywise'em w roli głównej, można byłoby rzec. Otóż, kiedy Rachel wraca do domu z Bostonu, na autostradzie jest znak z napisem Derry 20 mil. Oczywiście Derry, tam się rozgrywa akcja tego. Także a Derry to miasto, które pojawia się w licznych opowieściach Stephena Kinga. Najbardziej znane oczywiście jest z książki It, czyli To. Więc rzeczywiście mamy nawiązanie do Pennywise'a. Również podczas przyjęcia urodzinowego Eli w tle słychać Judda mówiącego: był tam taki wielki Bernardyn. Zgładził chyba 4 osoby. To oczywiście jest nawiązanie do Cujo, innego filmu opartego na powieści Stephena Kinga. Również będzie omówiony w cyklu Kultowe Horrory, bo widzowie tego kanału wybrali tak, ażebym omówił wszystkie thrillery, horrory, straszaki na podstawie twórczości Stephena Kinga, więc rzeczywiście będzie tego bardzo dużo, będzie tego rzeczywiście mnóstwo, mnóstwo omawiania. I widać, że ja często mówię, zwłaszcza przy takich filmach, przy takich seriach, jak na przykład tutaj powiedzmy Predator, Terminator, Obcy i tak dalej, i tak dalej, że nie podoba mi się to, że niejednokrotnie jest tak, że film jest tworzony, robiony po prostu, o, tak, żeby po prostu zgadzały się rubryki w Excelu, po prostu żeby ta pani księgowa miała dobrze to wszystko wypełnione. A tutaj widać, że to było tworzone przez osoby, które bardzo temat lubią i znają. Akurat Kevin Kölsch i Dennis Widmyer, tak akurat się nazywają reżyserzy. Więc rzeczywiście widać, że są to osoby, które chciały i dały radę i rzeczywiście pokazały klasę, bo No, nie będę czarował. Często, gęsto jest tak, że kontynuacja, tudzież nowa wersja, no nie dorównuje oryginałowi, że po prostu jest źle, że po prostu jest słabo, bo to, bo tamto. A zwłaszcza ostatnimi czasy zbyt wiele polega się na efektach specjalnych, czy to powiedzmy CGI, czyli komputerowo generowane efekty, czy to po prostu tylko i wyłącznie jakieś tam setki ton syropu kukurydzianego z czerwonym barwnikiem i tak dalej, i tak dalej. Bardzo często jest po prostu przerost formy nad treścią, a tutaj jednak się okazało, że można zrobić. Oczywiście film nie straszy aż tak bardzo, ponieważ to nie jest tego rodzaju historia, chociaż z drugiej strony Stephen King kiedyś zapytany powiedział, że jedyną książką, jedyną jego dziełem, opowiadaniem, historią, którą wymyślił, której się rzeczywiście przestraszył, to jest właśnie SMĘTARZ DLA ZWIERZĄT. Chociaż z drugiej strony, jakby się na przykład miał przestraszyć swojego opowiadania Dzieci kukurydzy, no to byśmy chyba rzeczywiście raczej płakali. No ale akurat nie jest źle, nie jest źle akurat w tym aspekcie tutaj rzeczywiście bardzo, bardzo fajny. Jest za to kilka straszaków, tak zwanych jump scare'ów i one rzeczywiście nie są najgorsze. To też jest zaskakujące, bo dobrze wiesz, oglądając moje recenzje, że ja nie jestem właśnie wielkim fanem takiego typu straszenia. No jeżeli tak, napięcie, klimat, oczywiście to też jest zależne od filmu, od produkcji, no bo kiedy będziemy mieć historię o duchach, no to wiadomo, że tych straszaków będzie dużo, a jeżeli będziemy mieli coś z zombiakami i tak dalej, no to jest inna sprawa. Tutaj akurat można powiedzieć z zombiakami, no można by tak rzeczywiście ująć. I historia bardzo mi się podoba, pokazana w ten sposób. To, jak jest film zrobiony, również muszę przyznać, że nie jest najgorsze. I dodatkowo to zakończenie, wiesz, to, że jest ono inne, tylko tutaj mam zagwozdkę, ponieważ z jednej strony jest ten skruch, który mówi fajnie, rzeczywiście troszeczkę inaczej potraktowali klasykę, poszli w innym kierunku, jakby to powiedziała moja ulubiona posłanka, czyli Renatka Beger, odwrócili wszystko o 360 stopni i poszli w innym kierunku. Pozdrawiamy panią Renatkę. Ale właśnie z jednej strony walczę, ponieważ podoba mi się to, że jest inaczej, że jest ciekawe, a z drugiej strony wiem, że to jest zrobione, że to jest skok na kasę, tylko i wyłącznie, że to jest zrobione właśnie po to, ażeby jak najbardziej przy okazji, jeżeli ten film zarobi, żeby rzeczywiście zrobić drugą część. No i film zarobił. No i zrobili drugą część. Już tutaj mówię Ci, jaka była kasa. Budżetu film miał 21 milionów dolarów, więc jeżeli weźmiemy pod uwagę, że to jest w momencie nagrywania tej recenzji zaledwie 6 lat temu, to to jest bardzo mało pieniędzy. Ale film zarobił aż 113 milionów. Więc nie trzeba oczywiście tak, paniom księgowym z Paramount Pictures tłumaczyć, co to oznacza. To oznacza, że będziemy kręcić dwójkę, bo jak najbardziej jest to rzeczywiście potrzebne. Co jest ważne, tutaj Koty, tak, tutaj koty. Wiadomo, że praca ze zwierzętami nie należy do najłatwiejszych, a koty już w ogóle. Ponoć koty są bardzo trudne do wytresowania i jest z nimi bardzo źle współpracować, dlatego w drugiej części na przykład zamieniono kotka na pieska, no ale jakoś tak to rzeczywiście wygląda. I mam tutaj informację o tym, jak pracowano z tymi kotami. Otóż w scenie, jedną scenę nie będę przetaczał, 20 scen, bo akurat nie ma potrzeby, ale w jednej scenie, gdy Louis schodzi do piwnicy, a kot syczy na niego i biegnie w górę, kot został wytresowany w ten sposób, aby syczał i warczał, gdy pokazano mu odpowiednią zabawkę. Przed nakręceniem sceny treser umieścił kota na dolnym stopniu schodów, inny treser był tuż za kamerą przed kotem i powtarzał: zostań, czekaj. Brakowało tylko pewnie jeszcze siad, no ale powtarzał mu to i dawał mu smakołyki, gdy oczywiście to było konieczne. Kot pozostał w pozycji siad, a zostań, gdy Louis schodził po schodach i minął kota. Gdy aktor osiągnął już miejsce, do którego miał dotrzeć, treser pokazał kotu zabawkę, kot syknął, na zawołanie pobiegł po schodach i tak dalej, i tak dalej. Więc rzeczywiście, no jak mówię, widać, że twórcy włożyli dużo serducha w to, żeby ten film wyglądał tak, jak wyglądał, bo oczywiście, że tak można było spokojnie powiedzieć, a dobra, dostaliśmy pieniądzury i zrobimy, odhaczymy. Nikt się nie będzie spodziewał, że kolejna produkcja na podstawie Stephena Kinga będzie dobra, bo w większości one są złe albo beznadziejne. Także rzeczywiście mogli tak się spodziewać, a tutaj akurat było inaczej i muszę powiedzieć, że wyszło całkiem dobrze, całkiem rzeczywiście sympatycznie, bo SMĘTARZ DLA ZWIERZĄT 2019 3 jest to dobra nowa wersja. Ku zaskoczeniu wszystkich, a na pewno mnie na dzień dobry, jak najbardziej. Pewnie, że tak. Jeżeli w ogóle nie było ci dane obejrzeć, to w opisie, także w przypiętym komentarzu wrzucę link do tego filmu na Amazonie, możesz sobie obejrzeć. Jeżeli na przykład mieszkasz poza granicami Polski, jak na przykład w Irlandii, Wielkiej Brytanii czy Stanach Zjednoczonych, ten film również jest dostępny na Paramount Plus. Więc sobie możesz obejrzeć i z tego, co się orientuję, jest w abonamencie. Nie wiem, jak operuje Paramount Plus, czy to rzeczywiście jest na takiej zasadzie jak Netflix, że wszystko mamy w abonamencie, czy na przykład tak jak Prime Video, że są pewne rzeczy, a niektóre trzeba dodatkowo jeszcze dokupić, zapłacić, żeby to rzeczywiście wszystko wyglądało. W każdym razie jest na Paramount Plus, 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 whatever. Jak tam sobie życzysz, można sobie spokojnie obejrzeć. No nie, tutaj patrzę, akurat mam włączone, to według tego, co jest napisane, można obejrzeć, jest w abonamencie. No ale powiedzmy, to nie jest najgorzej, ale jest to dobra kontynuacja. Kontynuacja, no nowa wersja, wiesz, o co mi chodzi, nie będę się powtarzał. I muszę przyznać, że film ma, no może poza tym powiedzmy głównym aktorem, poza Jasonem Clarkiem, nie jest on świetny, ale poza tym jest dobrze. Technicznie naprawdę jest bardzo ciekawie, bo Jak mówiłem wcześniej, bardzo łatwo jest ostatnimi czasy przekombinować, wiesz, zbyt dużo wylać syropu kukurydzianego, nałożyć po prostu tonę makijażu i to będzie dobrze. A tutaj rzeczywiście to wygląda w miarę fajnie, bo żeby nie zdradzić fabuły, bo powiedzmy dzieciak, o tak to powiem, dzieciak, który wraca do nas, no jest to rzeczywiście potraktowane pięknie, fajnie i ciekawie, wiesz, nawet ta osoba, która, to dziecko, które odgrywa, kurczę, ciężko jest, powiem ci, tak opowiadać, żeby nie zdradzić, bo nie miałbym problemu powiedzieć, a to się dzieje, to, gdyby ten film rzeczywiście był beznadziejny, gdyby to było powiedzmy, wiesz, 2 na 10 czy jakoś tak, ale akurat ten film jest rzeczywiście dużo, dużo lepszy, dużo, dużo ciekawy, ale dziecko odgrywa fajną rolę i jest to rzeczywiście dobrze zagrane. Charakteryzacja też jest. Straszaków jest dużo, ale tylko i wyłącznie kilka działa, kilka rzeczywiście się sprawdza. No i pewnie, że tak. No to jest akurat produkcja, którą muszę tobie polecić, bo jest rzeczywiście dobrze, dobrze zrobiona. Zaskoczony, naprawdę, powtórzę jeszcze raz, zaskoczony byłem bardzo, zaskoczony byłem potwornie, nomen omen tym, że dali nam dobrą produkcję, bo akurat jeżeli chodzi o reżyserów, nie znałem ich wcześniej, tak nawet sprawdzałem filmografię jednego z nich, no to tak naprawdę nie ma tutaj nic, co bym powiedzmy widział wcześniej, tak? Bo okej, no są 3 odcinki serialu Krzyk, w porządku może być, ale oprócz tego to tak naprawdę są krótkie metrażowe produkcje i inne rzeczy. W tym momencie widzę, że jest The Swallow, jest w preprodukcji, więc to rzeczywiście za czas jakiś ten film powstanie. Grace Van Dien w roli głównej, a akurat tej aktorki również nie kojarzę. To był Kevin, a Dennis, tak popatrzę na niego, to reżysersko tak jak najbardziej. To samo, to cały czas jest duet, więc rzeczywiście wzięli osoby, można by powiedzieć, znikąd, wzięli osoby, które no, nie sprawdziły się jeszcze, nie miały okazji sprawdzić się przy okazji dużo wysokobudżetowych produkcji, bo na przykład jak tak tylko wezmę, spróbuję jakiś film, który tutaj stworzyli, Starry Eyes, proszę bardzo, jest zrobiony przez kilka, kilka ładnych lat wcześniej i tutaj jakiś, może jest informacja, to są informacje, tak, budżetu nie ma podanej informacji, ale jest informacja na ten temat, że film zarobił 10 tysięcy dolarów, więc łatwo się domyślić, że nie kosztowało zbyt wiele, ale okazało się, że przyszły osoby, które nie mają dużego doświadczenia, tak jak mówili w jednym z filmów. Jeżeli chcesz mieć coś zrobione, a ktoś mówi, że tego się nie da, weź kogoś, kto o tym nie wie, przyjdzie i zrobi, bo rzeczywiście się da. I tak samo jest tutaj, więc ten film jak najbardziej tobie polecam. Pewnie, że tak, obejrzyj, bo rzeczywiście warto. Jak chcesz znać moją ocenę, to sprawdź na Filmwebie, tam jest podane dokładnie, jak to wszystko wygląda. No i jak już mówiłem wcześniej, skoro film zarobił, no bo przy budżecie 21 milionów zarobek 113, czyli lekką ręką prawie sześciokrotność. Chociaż tak naprawdę jeżeli odliczymy Odliczymy powiedzmy jakieś reklamy jeszcze, no to powiedzmy, umówmy się, że film zarobił pięciokrotność, no to w Hollywood to oznacza tylko jedno. Dyn, dyn, dyn. Robimy kontynuację? Pewnie, że tak. Kontynuacja powstanie bardzo, relatywnie bardzo szybko, jak na tę serię to akurat super, super szybko. A tam, o tym sobie oczywiście pomówimy już za chwilę, ale co miałem jeszcze powiedzieć? Tutaj, na tej liście, pewnie, że tak. Obejrzyj, jest mnóstwo recenzji fajnych, kultowych horrorów. Lepszych, gorszych, w każdym razie wartych obejrzenia.